Rekrutując dla naszych klientów, dla firm z różnych branż, zauważyliśmy, że często jest tak, że stworzona przez nas oferta daje dużo lepsze efekty niż oferta na to samo stanowisko stworzona przez naszego klienta. Te oferty oczywiście różnią się od siebie i dzisiaj chciałem Wam opowiedzieć o tym, jak przygotować taką ofertę, która będzie atrakcyjna dla kandydatów, która spowoduje lepszą konwersję, czyli większą liczbę aplikacji. Partnerem kanału jest HR Pathfinder, agencja HR, która rozumie Twój biznes. Zacznijmy od tego, że stworzenie dobrej oferty pracy zaczyna się długo, długo przed tym, zanim tak naprawdę usiądziemy do napisania samej oferty. I chciałbym tutaj takie trzy pytania podkreślić, które musimy sobie jako pracodawca zadać, zanim przystąpimy do tworzenia oferty pracy. Pierwsze pytanie to co? Czyli jakie konkretnie zadania musimy powierzyć, chcemy powierzyć kandydatowi. No i tutaj może powiecie, przecież to jest oczywiste, no bo potrzebujemy księgową, czy potrzebujemy kadrową, czy potrzebujemy handlowca. Ale jak się głębiej nad tym zastanowimy, to nie zawsze musi być tak oczywiste, jak się wydaje na pierwszy rzut oka. Mianowicie może być tak, że na przykład chcąc rozszerzyć nasz zespół handlowy, poszukujemy handlowca, który będzie właściwie miał ten sam zakres obowiązków, jak wszyscy obecni już w zespole handlowym pracownicy, a być może warto się przyjrzeć i zastanowić, czy nie lepiej na przykład podzielić zadania na pozyskiwanie leadów i obsługę klienta, czy pozyskiwanie leadów, podejmowanie leadów i ten proces sprzedażowy może powinien być obsłużony etapowo przez poszczególne osoby, co spowoduje, że nagle nie szukamy handlowca, który będzie uniwersalny, w cudzysłowie uniwersalny i który będzie tak naprawdę prowadził proces sprzedażowy end-to-end, a na końcu jeszcze zajmie się obsługą klienta, a być może stwierdzimy, że mamy w swoim zespole pracownika, który jest świetny w dopinaniu transakcji czy w obsłudze klienta po zawarciu już umowy, a słaby tak naprawdę w pozyskiwaniu nowych leadów. I może okaże się, że zamiast handlowca szukamy po prostu kogoś, kto zajmie się procesem lead generation. Drugie pytanie, czyli kto, dotyczy tego, jakich tak naprawdę kompetencji poszukujemy u kandydatów i czy na pewno te, które mamy zdefiniowane na dzień dzisiejszy, to jest na pewno to, co będzie potrzebne w pracy wykonywanej przez w przyszłości zatrudnionego pracownika. I co ważne, to znowu polecam przyjrzeć się swojemu zespołowi, zatrudnionym już pracownikom, bo być może jest tak, że gdzieś w trakcie rozwoju firmy okazało się, że pracownicy, którzy są z nami od dawna, wykonują zadania, które okazuje się nie są do końca odpowiednie, czy nie są do końca dopasowane do ich kompetencji, czy do ich osobowości i być może te osoby powinny zostać przesunięte delikatnie, delikatnie przesunięte do wykonywania nieznacznie innych obowiązków, a na ich miejsce powinniśmy zatrudnić osobę, która będzie lepiej dopasowana do tych obowiązków zwolnionych przez naszego obecnego pracownika. Więc pytanie kto jest niezwykle istotne, bo pomaga nam lepiej określić, jakich kompetencji będziemy poszukiwać u kandydatów. I trzecie pytanie, czyli dlaczego? Dlaczego kandydat miałby się zainteresować naszą ofertą? Dlaczego miałby się zdecydować w naszej firmie? Oczywiście to są rzeczy, o których możemy opowiedzieć podczas spotkania rekrutacyjnego, ale do tego spotkania musi najpierw dojść, czyli najpierw kandydat musi zaaplikować. A żeby to zrobić, no to oczywiście oferta pracy musi mu się wydać na tyle atrakcyjna, żeby chciał wysłać nam swoje CV. I znowu warto tutaj porozmawiać ze swoimi współpracownikami, ze swoimi menedżerami czy ze swoim zespołem i dowiedzieć się więcej na temat perspektywy każdego z nich, dlaczego uważają, że praca w naszej firmie jest atrakcyjna, dlaczego, co tak naprawdę lubimy w naszej firmie, co lubimy w zespole, co lubimy w naszej kulturze organizacyjnej, co jest takiego, co mogłoby się tak naprawdę przełożyć na to, że osoby, które jeszcze nie znają nas jako pracodawcy, nie znają nas jako menedżera czy jako współpracownika, dlaczego one mają się zdecydować na to, żeby tą pracę podjąć, zwłaszcza w obliczu tego, że rynek pracy wygląda tak, jak wygląda. Tych ofert jest cały czas dużo, oczywiście w zależności od branży, w zależności od zawodu, od roli, liczba tych ofert się różni, ale możemy przyjąć, że ogólnie dostępność pracy jest cały czas duża. Odpowiadając sobie na pytanie dlaczego, pamiętaj, że wynagrodzenie czy benefity pozapłacowe to nie zawsze najważniejszy argument, który prowadzi do podjęcia decyzji na tak w przypadku tego, czy kandydat zdecyduje się na pracę właśnie z nami. I w tym kontekście powinieneś potraktować rekrutację jak połączenie sprzedaży z marketingiem, czyli zdefiniować właśnie tą propozycję wartości, zdefiniować to, kto jest tym twoim modelowym klientem, czyli kto jest tym kandydatem, jakie są jego potrzeby, jakie są też jego oczekiwania względem oferty pracodawcy. I dopiero wtedy, dopiero teraz jesteśmy gotowi do tego, żeby sporządzić ofertę pracy. Zacznijmy od tytułu oferty. To może być po prostu nazwa stanowiska, ale wcale nie musi, bo tytuł to dobra okazja, żeby wyróżnić naszą ofertę na tle wielu ofert na podobne stanowiska w konkurencyjnych firmach. Tutaj warto zauważyć, że jobboardy mają zawsze jakieś ograniczenie, jeśli chodzi o długość tytułu oferty ze względu na ilość znaków, dlatego postaraj się maksymalnie wykorzystać to, na co pozwala dany kanał rekrutacyjny, jeśli chodzi o nadanie tytułu. Zadbaj o to, żeby to nie było właśnie tylko nazwa stanowiska, czyli na przykład starsza księgowa. Spróbuj użyć czegoś, co zwróci uwagę kandydatów, co zaciekawi ich, na przykład Jeśli jesteś mistrzynią liczb, zapraszamy do współpracy. Zachęciliśmy już kandydata do tego, żeby otworzył naszą ofertę, więc to, co jest najważniejsze i co się rzuca w oczy, to oczywiście sam wstęp i początek oferty. Nie zaczynaj od tego, jakie są oczekiwania, czy kogo szukasz, czy jaka jest oferta pracodawcy. Wstęp oferty nie powinien być wprawdzie zbyt długi, ale może być hookiem, czyli takim zdaniem, który znowu przyciągnie uwagę i zachęci kandydata do tego, żeby zapoznał się z ofertą do końca. Ale ten wstęp do oferty może też opowiadać pewną historię. Historię Twojej firmy, oczywiście w skrócie, ale historię w taki sposób, jaki będzie interesujący dla kandydata i jaki będzie miał dla niego w ogóle znaczenie. Czyli unikajmy na przykład sformułowań typu jesteśmy firmą o ugruntowanej pozycji na rynku, bo firmy o ugruntowanej pozycji na rynku również potrafią upadać, czy potrafią być wypłacalne, czy potrafią nie szanować swoich pracowników, więc raczej skup się na takich aspektach, które są realną wartością dla pracownika. I tutaj oczywiście z takich bardziej popularnych to jest ta możliwość rozwoju, natomiast do tego raczej przejdziemy w części, w której wymienimy ofertę dla kandydata. Unikajmy też sformułowań typu dynamiczny zespół, bo co to w ogóle znaczy, że zespół szybko biega? To są takie dzisiaj już naprawdę wyświechtane w cudzysłowie i nic nieznaczące sformułowania, że tak naprawdę stały się one już karykaturalne na rynku pracy i bardzo często są przez kandydatów po prostu wyśmiewane, więc raczej staraj się używać konkretów. Pamiętaj, że firma to nie twoja druga rodzina i staraj się unikać takich określeń, które będą jasnymi red flagami dla kandydatów i które raczej zniechęcą do aplikowania niż zachęcą. Drugą częścią oferty powinny być oczekiwania wobec kandydata i tutaj nawiązując do tego, co powiedziałem na wstępie, ważne jest, żeby je jasno określić, zdefiniować, nie samodzielnie. To nie sam menadżer powinien tak naprawdę określać to, jakich kompetencji poszukujemy, ale powinno to być raczej ustalone w szerszym gronie również współpracowników, czy samego szefostwa, czy tego wyższego managementu wyższego szczebla, po to, żeby tak naprawdę bardziej holistycznie spojrzeć na to, jakich kompetencji brakuje w zespole, jakie są oczekiwania, czy jakie są wyzwania w związku z planowanymi projektami, czy z rozwojem usług. I to jest bardzo ważne w momencie, kiedy właśnie te oczekiwania względem kandydatów będziemy w ofercie wyszczególniać. Zróbmy to możliwie szeroko. Lepiej, żeby ten katalog był maksymalnie rozbudowany niż za krótki, bo Wtedy możemy gdzieś tam z pewnych oczekiwań zejść w momencie, kiedy prowadzimy rekrutację i liczba kandydatów jest mniejsza niż zakładaliśmy. Są wtedy jakieś możliwości rezygnowania z niektórych oczekiwań na rzecz tych, które są dla nas najbardziej istotne. Kolejna część oferty pracy, czyli oferta pracodawcy. To, co proponujemy kandydatowi. I oczywiście bardzo ważna rzecz to widełki wynagrodzenia w ofercie pracy. Jedne z badań Pracuj.pl pokazują, że 70-80% kandydatów dużo chętniej otwiera oferty pracy, które mają podane widełki wynagrodzeń i dużo chętniej na nie aplikuje, bo uznaje pracodawców, którzy jasno komunikują wynagrodzenia, jako bardziej uczciwych, bardziej transparentnych i takich wartych, godnych zaufania. Ale oferta to oczywiście nie tylko wynagrodzenie, to także benefity pozapłacowe. I tutaj ważna uwaga, staraj się monitorować to, jakie są oczekiwania względem tych benefitów w danej grupie zawodowej czy w danej grupie wiekowej. Zupełnie inne oczekiwania względem benefitów mają starsze pokolenia, a zupełnie inaczej podchodzą do tego tematu zetki. Myślę, że to dość jasne, że młodsze osoby nie do końca tak bardzo będą zainteresowane na przykład ubezpieczeniem na życie, niż te, które są bliżej wieku emerytalnego. Poza tym, znowu wracając do tego, co powiedziałem na wstępie, miej przygotowane jasne i klarowne wartości EVP, czyli Employee Value Proposition, czyli ten katalog wartości, dlaczego my jako firma, dlaczego my jako pracodawca jesteśmy atrakcyjnym miejscem dla Ciebie, kandydacie, do tego, żebyś spędził pewien czas swojego życia, żebyś z nami rozwijał tą swoją karierę zawodową, dlaczego warto do nas właśnie zaaplikować. Na koniec oferty nie zapomnij o CTA, czyli tak zwanym CTA, Call to Action. Jest to takie zdanie, które jest wezwaniem do działania. Może to być po prostu zaaplikuj już teraz, nie czekaj, zaaplikuj, ale możesz też powiedzieć trochę więcej, na przykład mamy ograniczoną liczbę miejsc, więc zapraszamy Cię do zaaplikowania jak najszybciej. A dobrą praktyką na zakończenie oferty pracy jest też streszczenie, wypunktowanie tego, jak w ogóle wygląda proces rekrutacji w Twojej firmie. A to po pierwsze powoduje, że cały proces staje się bardziej transparentny. Po drugie, kandydaci wiedzą, czego i w jakim momencie się spodziewać, czyli na przykład jeśli zaaplikujesz, to w ciągu 3 dni odezwiemy się do Ciebie. Czy spodziewaj się naszego telefonu w ciągu 5 dni od przesłania CV. Albo w drugą stronę coś, co poniekąd załatwi nam też ten negatywny feedback, czyli jeśli nie odezwiemy się do Ciebie w ciągu tygodnia, to znaczy, że nie jesteśmy zainteresowani Twoją kandydaturą. Możesz też wspomnieć o tym, że kandydat powinien zawrzeć jakieś konkretne Zgody dotyczące przetwarzania danych osobowych. Tutaj warto mieć na uwadze, że przesłanie CV na daną ofertę pracy jest jednocześnie zgodą do przetwarzania danych zawartych w tym CV na potrzeby tej konkretnej rekrutacji, ale pamiętaj, że te zgody możesz też rozszerzyć na przykład o rekrutację na inne stanowiska, czy o przyszłe rekrutacje na to konkretne stanowisko. Więc przemyśl to, jakich zgód tak naprawdę oczekujesz od kandydatów. I tak będzie wyglądać właśnie dobra oferta pracy. Będzie miała te wszystkie elementy, o których wspomniałem, ale przede wszystkim te elementy będą odpowiednio przemyślane jeszcze przed tym, zanim przystąpimy do samej oferty pracy. Kolejnym krokiem po stworzeniu takiej oferty będzie zastanowienie się nad tym, jakich kanałów rekrutacyjnych najlepiej użyć, na przykład ze względu na to, na jakie stanowisko rekrutujemy. Podsumujmy. Po pierwsze, żeby stworzyć dobrą, skuteczną ofertę pracy, powinieneś znać swój zespół, jego silne strony, słabe strony, braki kompetencyjne, też to, jakie osobowości są w tym zespole i jakich osobowości brakuje do tego, żeby zespół był kompletny. Kształt i treść oferty nie powinien być wyłącznie decyzją samego menadżera. Dobrze jest to skonsultować, chociażby w zespole, w którym ma pracować zatrudniony kandydat. I na końcu rozmawiaj ze swoimi współpracownikami, ze swoimi menadżerami czy pracownikami na ten temat, co tak naprawdę atrakcyjnego oni widzą we współpracy z tobą, w pracy w twojej firmie, bo to pozwoli ci po pierwsze jasno określać wartości, które proponujesz swoim przyszłym kandydatom, przyszłym pracownikom, ale też monitorować to, jak zmieniają się oczekiwania wobec pracodawcy, czy to poszczególnych grup zawodowych, czy poszczególnych grup wiekowych. Myślę, że teraz jesteście gotowi do tego, żeby stworzyć atrakcyjną ofertę pracy, która zbierze mnóstwo aplikacji. A poza tym subskrybujcie ten kanał, to pomoże mi dotrzeć do szerszej grupy odbiorców. Polajkujcie ten materiał i zostawcie komentarz. Powiedzcie, co myślicie o tym, jakie macie ewentualnie swoje przemyślenia na temat dobrych, skutecznych ofert pracy. Dzięki, że byliście dzisiaj ze mną i do zobaczenia następnym razem. Hej!